Ostatnio opowiadaliśmy o ładowarkach do samochodów elektrycznych. Dziś zapraszam Was ponownie do naszego garażu na obiecywaną kontynuację. Mówić będziemy tym razem o przewodach do ładowania. Każde auto elektryczne, tak jak na przykład ta Tesla, do działania potrzebuje prądu elektrycznego. Ten jest dostarczany z ładowarki za pomocą specjalnego przewodu. No ale to nie jest taki zwykły kabel. Jego odpowiednie dobranie wpływa na bezpieczeństwo i skuteczność ładowania. Rozróżniamy kilka różnych typów takich przewodów. Warto więc zatrzymać się na moment i dobrać taki, który będzie kompatybilny z naszym samochodem. Tak jak ostatnio wspominałem, w świecie samochodów elektrycznych wyróżniamy dwa rodzaje portów ładowania. Mamy więc przewody do typu pierwszego i typu drugiego. W Europie zdecydowanie popularniejszy jest właśnie ten typ drugi. Wynika to ze względu na różnice w sieciach energetycznych. Przede wszystkim złącze typu drugiego występować może w wersji jedno- lub trójfazowej. Dzięki temu mamy do dyspozycji aż 22 kW mocy, podczas gdy typ pierwszy da nam jedynie 7,2 kW. Ponadto typ drugi wymaga też głębszego osadzenia w gnieździe, dzięki czemu takie połączenie jest po prostu bardziej stabilne, mniej podatne na warunki atmosferyczne czy nieprzychylne nam osoby trzecie. Warto też pamiętać, że nasze przewody typu pierwszego z jednej strony mają wtyczkę typu drugiego, dzięki czemu jesteśmy kompatybilni ze wszystkimi europejskimi ładowarkami. Tak prezentuje się kabel GreenCell, który po obu stronach ma wtyczki typu drugiego. Dostajemy go w poręcznym etui, dzięki czemu nie będzie nam plątał się gdzieś po bagażniku. Występuje w dwóch wersjach, 5 lub 7 metrowej, dzięki czemu możemy bez problemu dobrać taką, która dosięgnie do naszej ładowarki czy stacji ładowania. Ponadto jest bardzo lekki, dzięki czemu bardzo łatwo się nim operuje.
Dzięki swojej trójfazowej konstrukcji i prądzie znamionowym 32 A pozwala na bardzo szybkie ładowanie. Nie bez znaczenia jest tu również jakość wykonania. Wzmocniona konstrukcja kabla zapewnia wytrzymałość na poziomie 10 tysięcy podłączeń, co przekłada się na aż 15 lat bezawaryjnej pracy. Ponadto szereg norm gwarantuje bezpieczeństwo użytkowania oraz odporność na uszkodzenia mechaniczne i zachlapania. Przez to z powodzeniem możemy używać go również na zewnątrz.
Jednakże typ wtyczki nie powinien być jedynym kryterium wyboru takiego przewodu. Wziąć pod uwagę musimy również jego moc, która powinna być równa mocy ładowarki pokładowej samochodu. Nie ma sensu kupować przewodu o wyższej mocy, bo będzie on cięższy i bardziej oporny w użytkowaniu, a i tak z tej wyższej mocy nie skorzystamy. Trzeba też zastanowić się nad tym, jaka długość będzie dla nas odpowiednia. Jeżeli parkujemy blisko ładowarki, 5-metrowy kabel będzie ok, jeśli dalej 7-metrowy, to będzie dobry wybór. Nie warto oszczędzać na bezpieczeństwie, tak jak wspominałem, kable od Greencella są odporne na upadki oraz na nacisk nawet 2 ton. Jeżeli więc przez przypadek przejedziemy po takim przewodzie, nic mu się nie stanie. Podsumowując, wybierając kabel do ładowania musimy zastanowić się nad tym, czy mamy gniazdo pierwszego czy drugiego typu. Sprawdzić, z jaką mocą pracuje nasza pokładowa ładowarka oraz jak daleko parkujemy od miejsca, w którym zazwyczaj się ładujemy. Koniecznie sprawdźcie opis pod tym filmem, tam znajdziecie linki do wszystkich omawianych dzisiaj produktów. Ja już się naładowałem, także ruszam w drogę. Dzięki bardzo, do zobaczenia, na razie, hej!